Auć. Auć. No już prawie, come on. Jezusie, dobra. E, on za nami na szczęście nie pójdzie chyba. E, tak, także cześć. E, cześć, witajcie w materiale. Nie rzucaj już we mnie. Z The Legend of Zelda Breath of the Wild. Uh, to jest moja pierwsza taka przygoda nagła, że tak powiem, po opuszczeniu. Czy ty się odczepisz ode mnie, czy to tak będzie ten twój pasek zdrowia cały czas? No. To jest moja pierwsza przygoda po zejściu z pierwszej lokacji, pierwszego regionu, The Great Plateau, którego wyczyszczenie zajęło mi, no nie wiem, jakieś siedem godzin. Mówię wyczyszczenie, to, to źle brzmi, ale musiałem odwiedzić cztery shriny, czy takie mini, mini dungeony, w których trzeba wykonywać takie zagadki środowiskowe i dzięki temu otrzymałem lotnię, dzięki której mogłem bezpiecznie zeskoczyć, bo to jest taki wysunięty w górę region, do reszty świata. A reszta świata wygląda tak, więc to jest pierwszy region, a to są pozostałe. Więc no, sami widzicie, że jest, jest sporo tego. Jedyna ikonka na mapie tej, tego ogólnego świata to jest misja fabularna zaznaczona i tyle. Poza tym sami musimy wszystko sobie odkrywać i to jest piękne w tej grze. Zobaczcie nawet na tą lokację, którą już zwiedziłem całą i to mi zajęło, zajęło jakieś osiem siedem godzin, um, że nie ma tu ikonek. Jeżeli po prostu coś widzimy ciekawego, albo jeżeli, jeżeli chcemy coś odkryć, to po prostu musimy iść. Chciałem coś odkryć tutaj i coś odkryłem. Dosyć wymagającą walkę. I ta walka sama w sobie była nagrodą, ale po prostu musiałem tam pójść. Tu nie ma żadnych ikonek, które mi wskazują, hej, zobacz, tu jest coś pewnie fajnego, musisz tu przyjść. W, te, w tej Zeldzie czegoś takiego nie ma i to mi się bardzo podoba, takie podejście. Jest bardzo odświeżające, powiedziałbym, jeżeli chodzi o gry z otwartym światem. Um, no i tak, jest, jest bardzo ładnie też, prawda? Jest bardzo ładnie pod względem estetycznym, bo pod względem technologicznym nie. Ta gra nie jest ładna pod względem technologicznym. Natomiast styl graficzny jest na tyle, na tyle dobrze dobrany moim zdaniem i zobaczcie, jak ta trawa wygląda fajnie, chociaż to nie jest, to jest dziewięćset p i są spadki animacji niestety, trochę jak w pierwszym Dark Souls na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Są koniki w oddali, jest lisek, jest mroczny zamek, do którego co ciekawe można pójść, mogę teraz tam pobiec. I można stanąć już do walki z ostatnim bossem od razu po wyjściu z tego Great Plateau, więc to jest ciekawe podejście. I bardzo jestem ciekaw, jak będą wyglądać różne speedruny tej gry, bo będą na pewno interesujące. E, czy to jest miecz? Tak jest, tu wystaje miecz z ziemi. Przegapiłem go, bo uciekałem przed czymś, sami widzieliście zresztą. Rusty Claymore, no i spoko. E, I teraz właściwie zobaczmy, co jest dookoła i wybierzmy jakiś cel, żeby sobie gdzieś pójść. Może konia spróbować złapać, bo jeszcze nie próbowałem. Na Great Plateau ich nie ma. Hmm. O, tam jest wieża. Więc może udajmy się do wieży. Wieże, można powiedzieć, że oto jak w grze Ubisoftu, bo są wieże, a nie do końca, bo wieże odsłaniają nam tylko kapliczki, czyli tylko jeden... Uuu, co to?
Mm, to musi być ciekawe. O, co to jest? Co ty mi się tu zaczajasz, kolego? Giń. Walka jest stosunkowo prosta, natomiast przeciwnicy potrafią zadawać sporo obrażenia. Są wrogowie, którzy zabijają nas jednym ciosem. Um, więc trzeba bardzo obserwować ich zachowania i tak dalej. Ogólnie walka, zaraz pokażę wam na jakichś prostych bokoblinach może. Ale tam ten budynek mnie ciekawi, co to jest. Ogólnie to jest właśnie tak, to jest fajne w tej grze, że cały czas coś nas zaciekawia w zasięgu wzroku. Nawet jeżeli są puste miejsca, takie jak to, prawda? To są tylko puste wzgórza, nic tu teoretycznie nie ma. Ale to też o to chodzi, nie? Ja, ja lubiłem bardzo Wind Wakera, tą Zeldę, w której też, kiedy pływaliśmy po, po morzu, no to tam nic nie było, prawda? Tylko woda, nic ciekawego było dla, dla wielu, wielu osób, wiele osób tak mówiło. Mi bardzo się żeglowanie podobało w tej <laughs> Zeldzie, bo jakby to było takie... Była przygoda, nie? To była część przygody podróżowania po tych wielkich lokacjach. I, i to mi się też w tej Zeldzie bardzo podoba, że jakby po prostu idę przed siebie i jest szansa, że jest duża szansa, że trafię na coś ciekawego. Tam jest jakiś wielki obóz przeciwników, nie wiem, czy powinienem tam iść teraz. Ale co tam? O, kolejne ruiny. Ogólnie ten świat jest pełen ruin. I mamy takie poczucie, znowu jak nawiążę do, do serii Dark Souls, że ten świat sam przez siebie nam opowiada swoją historię. My tu czujemy, że tu było bardzo dużo ciekawych rzeczy kiedyś, dawno temu. Bo ogólnie Link budzi się po stu latach. Um, nie będę wam opowiadał w ogóle o historii, bo nie chcę spoilować, ale w każdym razie budzimy się i no i widać, że tu minęło sto lat, bo, bo jest tu bardzo dużo właśnie pozostałości po różnych budynkach, świątyniach, zamkach. E, co to jest? O, siema. Koroki znajdujemy, tak jest, i potem musimy przekazać ich, ich um, nasiona pewnemu osobnikowi. Więc to są tak, coś, coś, coś w stylu znajdziek. Też nie są absolutnie w żaden sposób oznaczone na mapie. Musimy po prostu dostrzec. Czy to jest skrzynia? Hmm. Ale chyba nie mogę jej otworzyć, czy nie mogę jej wyciągnąć. Aha, no to teraz dobry moment na prezentację jednego z gadżetów. E, nie o ten mi chodziło akurat, ale też mogę pokazać. E, jeden z gadżetów sprawia, że możemy budować bloki lodu w wodzie. Jest bardzo przydatny w niektórych sytuacjach, jak się można domyślać. Ogólnie Link używa do, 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 do magii, że tak powiem w cudzysłowie, takiego tabletu, który teraz wyciąga, widzicie? E, I ten tablet, to się nazywa Sheikah Slate, to jest bardzo ciekawa rzecz, bo w ogóle dzięki temu otrzymujemy w tym świecie takie jakby połączenie technologii i magii. To jest bardzo fascynujące, jeżeli chodzi o lore. Ciekaw jestem, jak to będzie wytłumaczone. W każdym razie drugi gadżet to jest magnes. Tak jest, dobrze myślałem. Którym możemy wyciągać metalowe przedmioty. No, come on. No. No, z ziemi. I co ciekawe, nie tylko wyciągać z ziemi, mogę ten przedmiot chwycić i dowolnie nim manipulować.
Widzicie, machać nim i tak dalej. Co jeszcze ciekawsze, gdyby tu stali wrogowie, to mógłbym ich tą skrzynią po prostu zlikwidować. Zadać im obrażenia. E, więc to jest bardzo fajna rzecz, że fizyka, wykorzystanie fizyki w tym świecie i poziom interakcji z różnymi obiektami w świecie jest naprawdę bardzo fajny i to jest jakby Skyrim i podniesiony do którejś tam potęgi, bo w Skyrimie też mogliśmy na przykład krążki sera zrzucać sobie z górki, nie? Uuu. Uuu. No dobra, dzięki, to już wiem, że jednak są te rupees w tej grze. Szczerze mówiąc nie miałem pojęcia, nie śledziłem aż tak, żeby tam wszystkie szczegóły odkrywać. Fajnie, fajnie, dobra. Tak się właśnie zastanawiałem, czy będą, bo wiem, że w grze są miasta podobno. Recenzenci pisali o, o tych, że są nawet duże miasta w tym świecie, więc bardzo jestem ciekaw, kiedy na jakieś trafię. Kolejna skrzynia, co tu będzie tym razem? Uuu, Soldier's Claymore. Kolejny miecz do kolekcji. Broń się psuje, więc musimy kolekcjonować broń. No i widzicie, i znalazłem dwa fajne przedmioty. Dwa skarby, ponieważ postanowiłem sobie przyjść do ruin, w których nic nie ma. Ale o to chodzi, nie? Wydaje mi się, że... Oho! Widzę shrine. Więc wam pokażę zagadeczki. Tylko najpierw chciałem wam pokazać jakąś walkę z bokoblinami, ale jak na złość... A może najpierw pójdziemy do wieży, wiecie co? Zobaczymy, co po drodze nas spotka. Coś tu leży w trawie. O. Chyba to jest tarcza. Tak jest. A nie mogę nieść więcej tarcz. A propos tarczy, możemy jeździć na tarczach, to pewnie już wiecie. Tą wywalimy, bo jest byle jaka. I podniesiemy tą. Więc zaraz wam zaprezentuję. W sumie nie wiem, czemu tego nie robię, bo tak będzie szybciej. Kiedy chwycimy tarczę i wciśniemy jeden przycisk, a potem... Nie, źle. Skok i A, tak jest. Come on, skok i A. Nie, chyba jest za mała górka, żebym teraz to... O, a jednak mogę. Oczywiście to jest słabe zbocze, niezbyt strome, więc nie jest, nie wygląda to zbyt efektownie, no ale... No widzicie, po co nam Steep, skoro mamy Zeldę? Jeszcze ta paralotnia i w ogóle. Oho. O, o. Nope, nope. Nope, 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 nope. Nie, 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 nie. To, to nie jest dobry... Hmm. Ja naprawdę nie chciałem się spotykać z takim przeciwnikiem. To jest, to jest Guardian, to jest strażnik. W Great Plateau, w, tej, w tym pierwszym regionie spotykamy kilka takich robotów, czy co to jest. To jest kolejna fascynująca sprawa. Co to jest i czym są te roboty i dlaczego one teraz... Znaczy wiem, dlaczego są przeciwko nam. To nie jest spoiler, po prostu Ganon je jakby zmanipulował. Skaził swoją energią. Mam nadzieję, że on mnie stąd nie zobaczy. No, na szczęście już sobie poszedł. Ale są strasznie trudne do pokonania, dopóki nie, nie, nie znajdziemy jakiejś lepszej broni. Um, ogólnie mają czuły punkt, to oko, z którego wystrzeliwują laser. Ale jednak Nie wiem, jakoś nie, jakoś... Fajne jest to w tej grze, że mogę omijać przeciwników, bo tu nie ma rozwoju postaci, nie ma punktów doświadczenia, więc nigdy nie mamy takiego poczucia, wiecie, jak czasem bywa w grach, przynajmniej ja tak mam. No są wrogowie, nie, nie za bardzo mi się chce walczyć, ale no przecież zdobędę punkty doświadczenia, nie? To nie będę, nie będę wybrzydzał, idę walczyć, chociaż tak naprawdę mi się nie chce. Tu czegoś takiego nie ma, bo tu nie ma expa. Nie ma czegoś takiego jak zdolności, jak talenty, wszystko mamy od początku, a wszystkie gadżety niezbędne do gry, czyli w postaci tych run różnych, bo oprócz tych magnezu i mamy jeszcze wstrzymywanie czasu, bardzo fajna rzecz, mamy jeszcze bomby w różnych kształtach. Bomby tradycyjne dosyć, ale też nie są ograniczone jakby liczbą, czyli po prostu tworzymy je dzięki temu naszemu tabletowi. Robię sobie bombę, rzucam ją i detonuję, wciskając przycisk. Fajne jest też to, że ona się stacza normalnie, prawda? Czyli znowu fizyka w tym świecie gry. E, fizyka działa w obie strony, bo na przykład zdarzyło mi się, że rzuciłem bombę pod stopy wroga, a on swoją maczugą odbił ją w moją stronę i dobrze jej nie, nie zdetonowałem. Um, chcę podejść do tej wieży teraz, ale boję się, ponieważ tu jest strażnik, który za zało- założę się, że on wyjdzie z ziemi, jak się zbliżę. Więc może zacznijmy się skradać. Tak będzie lepiej. Jeżeli uda mi się wejść na wieżę nie, niepostrzeżonym, niedostrzeżonym przez tych strażników, oho. No tak, już widzę, że on się rusza trochę, ten koleś. Hmm. Tu jest chyba nieaktywny ten przy tej wieży. Mam nadzieję, że nie jest, nie jest aktywny. Bo teoretycznie mógłbym od razu zacząć uciekać na wieżę, i, ale zanim ja tam się wdrapię, to trochę czasu minie. To jest też bardzo fajna rzecz, wdrapywanie się na wszystko. Nie, nie chcę się przestać skradać, bo chyba mnie zauważy. O, shit. Eee. No, na szczęście, czyli on, jest, on nie wyjdzie z ziemi na szczęście, dobra, to tyle dobrego. Fajne jest to, że możemy się... Sorry, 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 już, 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 już. Czy w ogóle uda mi się tu wspiąć, żeby nikt mnie nie postrzelił? To jest pytanie. Chyba będę w zasięgu, to jest problem trochę. Cięcie i wracam, znowu zginąłem. Próbowałem jednak pokonać tego robota, wiecie, metodą e, uderz i schowaj się za murkiem, uderz, schowaj się za murkiem, ale raz nie zdążyłem, za długo zostałem przy nim, dostałem z lasera, no i koniec. Ale na szczęście uświadomiłem sobie, że mogę inaczej wspiąć się na tą wieżę, mianowicie wykonywać szybkie skoki w górę. Co prawda one bardzo szybko wyczerpują staminę, ale tej staminy starcza mi na tyle, żeby dotrzeć do kolejnego takiego balkoniku mm, i się schować przed, przed laserem. Więc tak to właśnie działa. I wespniemy się na górę. Pokażę wam, jak działają właśnie wieże. Hej, przygodo. Ups.
Powiem wam, trochę to stresujące. Um, ale tak, będzie warto, będzie warto, bo, bo zobaczymy, co jest. Kurczę, ciekawe. Ten zamek wydaje się, że jest tak blisko, ale nie jest. Tak samo tam ten wulkan tamten. I ogólnie latający statek. Cokolwiek. Naprawdę, ten świat ma tyle fajnych rzeczy, tyle, kiedy się przyglądamy, tyle dostrzegamy ciekawych miejsc. I to, że nie ma ikonek, jest właśnie takie... Ups, dam radę, dam radę. Jeżeli wyczerpałaby mi się stamina podczas wspinaczki, to bym spadł. To nie byłoby zbyt, zbyt miłe. No a to właśnie tablet w akcji. W ten sposób używamy wież i tak też wchodzimy do shrine'ów, do dungeonów, aktywując je właśnie naszym tablecikiem. No a tak aktywujemy wieżę. To jest pierwsza moja wieża w ogóle poza tym takim prologowym regionem. Nawet nie wiedziałem, że tak, tak się ładnie zmienia kolor na niebieski. Ciekawe, czy te roboty dookoła też się deaktywują. Hmm. To by było ciekawe, zobaczymy. No a teraz wiedza, informacje z tej wieży spływają dosłownie, jak widzicie, do mojego tabletu. Bardzo właśnie to jest, bardzo podoba mi się ten koncept tej takiej technologii w tym świecie. Um, I z chęcią się dowiem trochę więcej na jej temat. No i mamy region. Um, czy zobaczymy? Aha, czyli jeszcze jest inaczej niż wam mówiłem na początku. Te wszystkie shrine'y w pierwszej lokacji odsłoniły mi się dlatego, że to był taki niby tutorial. Natomiast tutaj muszę je znaleźć. Czyli to nie jest automatyczne, bardzo fajnie. Czyli jest jeszcze lepiej niż myślałem. Praktycznie nic na tej mapie nie ma, czyli... Znaczy nic nie ma, wiecie. Mnie to się podoba, bo tak naprawdę otwieramy mapę. O matko, porównajcie sobie. To jest ta lokacja, w której byłem. Pierwsza. A to jest lokacja obok. Jakieś, nie wiem, sześć razy większa? O matko. Są też miejsca naszej śmierci oznaczone. Fajnie. Więc jak widzicie, nie ma tu żadnych ikonek i to jest fascynujące. Tu jest ten budynek, jakieś ruiny jakiejś twierdzy. Tam na pewno chcę pójść. Tu jest góra, a przy niej jeziorko z jakimś... Hmm, tu na pewno będzie jakiś skarb. Tutaj mamy kolejne jakieś ruiny. W tych już chyba byłem. Oho. Co jest tutaj? Jakieś, na jakichś mokradłach jakieś te, jakieś pozostałości. Tu też będzie na pewno coś ciekawego. No i właśnie i tak dalej, i tak dalej. Tu jest ten zamek, w, w którym, który widzicie. Główny zamek Hyrule. Czyli jednak on nie jest wcale tak strasznie daleko, bo to jest w tej lokacji. No dobra. E, działamy, działamy. Mogę używać sensora. Czyli rozumiem, że jak będę blisko jakiegoś punktu zainteresowania, czyli na przykład kapliczki, e, to wtedy mi się jakby pojawi sygnał odpowiedni dzięki temu mojemu tablecikowi. No to zobaczmy. Skąd ja przyszedłem? E, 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 stamtąd, okej. Więc tam jest ten robot, przed którym uciekałem. Niestety on cały czas łazi. A ten shrine był chyba tam, prawda? Tak mi się wydaje. Tam jest też jeszcze jeden. No nic.
No nic, spróbujmy zeskoczyć. Szybowanie jest bardzo proste, po prostu wciskamy B w trakcie... O nie. O nie. Nie, nie zgadzam się. Huh. Na szczęście nie jest tak, że... No, jest opóźnienie, w sensie laser nas nie może trafić. O matko, jeszcze nie, niedobrze. Ja to się zawsze wpakuję, naprawdę. Coż to jest tam w oddali? E, to niby ma być słońce, nie mam pojęcia, co to jest. Mam nadzieję, że ten koleś mnie nie goni. A jednak idzie za mną. Jeszcze bokoblin na jakimś koniu. No cześć. Jeszcze będziesz we mnie strzelał? Kurczę, ty... Ha! Piękne trafienie. No więc wam pokażę trochę walki. Um, topór nie jest najlepszą bronią. Gdzie ty biegniesz? Hej! Co, już bez konia nie jesteś taki hardy, co? No, ty... No nie wierzę, no. Co za koleś. Ciekawe, czy on też będzie walczył z tym robotem, czy nie? Nie, ale się go ewidentnie boi. Ciekawa sprawa, no nic. E, system walki w każdym razie... O nie, tam jest kolejny guardian. Matko boska. Nie jest tu bezpiecznie. W ogóle się nie przyjrzałem otoczeniu. E, bardzo fajna jest muzyka, to na pewno. Co to była ta w ogóle czerwona wielka kula, która się wyłoniła z gór, bo nie sądzę, że to było zwykłe słońce. Um, nie wiem, nie wiem. Tu jest tyle rzeczy, mówię, po, potrzebowałbym... Musiałbym zrobić taki dłuższy, dwugodzinny materiał, w którym po prostu opowiadał o tej grze, bo tu jest... Chcę powiedzieć o tylu rzeczach naraz, że trochę się gubię w tym, co mówię. E, tu kolejne ruiny mamy jakieś, ale też tu będzie ten guardian, nie... E, nie jestem jeszcze gotowy na spotkania z tymi kolesiami za bardzo, po prostu. Szkielety jakieś zaraz chyba wyrosną z podziemi, czy coś? Co tu się dzieje? Jakiś dziwna ten... Muzyka też się zmieniła. Coż to? Okej. Nawet nie mam wam o czym opowiadać, bo nie wiem, o co chodzi. Aha, scenka fabularna, dobra. No to wycinamy. No, czyli panie i panowie, idealny moment każdej nocy na eksplorację to jest godzina... No, nie będę spoilował, bo tej scenki wam nie, nie chcę pokazywać, ale w każdym razie są momenty w nocy, kiedy przeciwnicy się odradzają, bo dostają, że tak powiem, power-upa od Ganona. Więc fajnie, dobrze wiedzieć. E, zgubiłem się. A, dobra, tam są te ruiny, więc już wiem, gdzie jestem. Ja mam teraz też... Y, warto zaznaczyć, że orzeszty. Nie atakujcie mnie tylko. Że ja mam teraz interfejs w wersji Pro, H U D w wersji Pro, co znaczy, że nie, nie mam wyświetlonego obok. Nie mam pasków. Co tu się dzieje? Szkielety znowu. O matko.
Nie, zostawcie mnie. Nie. Ło. Proszę mnie zostawić. Będę musiał ich potraktować płonącą strzałą. O nie. O nie. Czy to będzie kolejny game over? Na szczęście można pokonywać ich strzałami z ognia, ale nie wszystkich niestety, chociaż ich odstraszyłem. Uff. Naprawdę bywa, bywa stresująca ta walka i musimy być gotowi na... Zostawcie mnie. Chociaż pojedync-, pojedynczego bez problemu powinienem pokonać. Raczej Jezus. No jeszcze z łukiem, jasne. Dobra, wybierzmy inną broń. E, może niech to będzie ten... Claymore. I spróbujemy, co tam. Na szczęście to jest łucznik, więc mam nadzieję, że nie będzie próbował mnie. Dobra, i teraz muszę, bo to jest szkielet, a skoro mamy do czynienia ze szkieletem, to musimy... A, to było proste, dobra. Więc szkielety ogólnie są proste, bo jeżeli odtrącimy ich głowę, to później musimy zniszczyć tą głowę, bo inaczej one się będą cały czas składać w całość. To jest fajna rzecz. No dobra. Każda broń ma inny zestaw ciosów. Tych ciosów jest mało, to jest tylko cios podstawowy i cios, cios z wyskoku, z tego co zauważyłem. Hmm. Oho, co tam się dzieje? Oni z kimś walczą. E, no to dobra, Link na ratunek. Co to jest takiego? E. Wow. To jest też ta fizyka, o której mówiłem, że ona też ma zastosowanie w walce i... O, żeż ty. Claymore mi się złamał. Brakuje mi też mm, przycisku, który byłby odpowiedzialny za szybką zmianę broni. Musimy wybierać zawsze z tego menu takiego. U, ała. Game over. Tak jak mówiłem, to są te niebieskie bokobliny, więc są gorsze. Jeszcze jest ta godzina specjalna w nocy, kiedy one są wzmocnione. Ech. No cóż, dobra. Wiecie co, będę kończył ten materiał. E, wydaje mi się, wideo recenzji, którą przygotuję, nie wiem, może za dwa tygodnie, bo nie chcę absolutnie się śpieszyć z Zeldą. Więc w każdym razie wideo recenzja i recenzja będzie u nas na eurogamer kropka p l. Ale... A bo jeszcze do nich podejdziemy raz, co tam. Teraz bardziej przygotowany będę, ale już będę i tak kończył. Ale chcę dużo czasu tej grze na pewno poświęcić i... I wtedy może w tym materiale wideo pokażę wam więcej takich rzeczy. Można też się tu skradać, jak widzieliście wcześniej, możemy zadawać, są backstaby, jak w Soulsach, że kiedy zajdziemy wroga od tyłu, to było piękne uderzenie. Właśnie kiedy ktoś wyskakuje w naszą stronę i wtedy go uderzymy, to on potrafi odlecieć tak efektownie. No i dobra, uratowałem jakichś podróżników. Nie będę z nimi też gadał, bo mają imiona, widzę, więc...
Ciekawe. No ale w każdym razie tak to wygląda. Uuu, i dostałem ten. Dobre jedzonko w nagrodę, spoko. Swoją drogą ciekawa lokacja. No i też, też widzicie ten radar. On mi wskazuje na coś. Czyli jeżeli się zbliżę wystarczająco... O, jest shrine tam, dobra. I teraz on będzie oznaczony na mapie, zakładam. Jak już jestem blisko. O nie. No dobra, nie, na szczęście to jest znowu z mieczem tylko koleś, więc nie będzie to zbyt straszne. O, czyli on może kopać jednak też. Chodź tu. Łuk wezmę, łuk zawsze na propsie. No i dobra. I tak wyglądają shriny. Czyli jeszcze wam na szybko pokażę tylko taki począteczek shrine'a. Tu przykładamy nasz Sheikah Slate, nasz tablecik. Otwiera się przejście, zjeżdżamy windą na dół. Um, I tych takich shrine'ów to są takie mini dungeony, jak już mówiłem, ich jest około setki w grze, czy nawet ponad setka. I w każdym wykonujemy jakieś inne wyzwania. No i jestem, dobra, Trial of Power, zobaczymy, o matko. Przyznam szczerze, że to jest mój pierwszy shrine, w którym, bo w tych takich tutorialowych w każdym musieliśmy używać jednej mocy tylko, nie? Bo wiadomo, no tutorialowe. tutorialowe. Tu jest natomiast inaczej, widzę i ciekaw jestem, coż takiego mam zrobić tutaj. E, tu jest woda, więc woda sugerowałaby, że coś z lodem powinienem zrobić. Zobaczymy. Na przykład postawić tutaj coś takiego, ok. Czy to się na coś zdało? Nie mam pojęcia. Zobaczymy. Nie, chyba nie. Hmm. Chyba źle zrobiłem. Ale można to na szczęście zniszczyć. Więc spróbujemy innego gadżetu. Stasis. Tak jest, mogę to zrobić. Dobra, więc chyba będzie tak, jak myślałem. Pokażę wam przy okazji jedno z zastosowań tej mocy. Otóż możemy zatrzymać w czasie jeden przedmiot i uderzyć go wiele, wiele razy. I kiedy to się jakby efekt się wyczerpie, tak jest, dobrze myślałem. No, kiedy efekt się wyczerpie, to dany przedmiot, jakby ta energia skumulowana nagle zostaje zastosowana i możemy tak wystrzelić na przykład głaz wielki w powietrze i tak dalej. O, a tu typowo zeldowe. No siema. Mam nadzieję, że nie zginę. Chociaż tu też możemy chyba... Tak, tu nawet będziemy musieli chyba zatrzymać czas. No, widzicie? I to się zatrzymały te inne te. Więc ta fizyka ma też bardzo duże znaczenie właśnie w dungeonach, w tych shrine'ach. Jeszcze w dungeonie nie byłem takim prawdziwym, więc zobaczymy, jak to będzie. U. A wy co? Tu chyba sobie pozwolę zastosować bombę.
Chociaż te bomby na nich za bardzo nie działają niestety. To może łuk? Właśnie wyrzuciłem broń przez przypadek, bo tu każdą bronią można rzucać. Ło. Ło. Chcę tylko podnieść mój miecz, panowie. Nic, nic się nie dzieje, naprawdę. Kurczę, ale oni są... Nie chcę sprawdzać, jak mocno oni uderzają, wiecie, więc... Stąd takie moje... Ała, bardzo mocno. Na szczęście za mną nie idą. To jest plus. Orzesz ty. No dobra, to by było na tyle. Game over kolejny. Widzicie, że <laughs> czasem nie jest łatwo. W każdym razie to był materiał z The Legend of Zelda Breath of the Wild. I tak jak powiedziałem, naprawdę ta gra jest y, zachwycająca od pierwszych momentów, jak dla mnie. To poczucie eksploracji, jakiego nie miałem dawno, dawno w grach wideo i to poczucie przygody, bo to wszystko ma ze sobą związek. To, że jest mało ikonek, to, że jest dużo punktów zainteresowania, które widzimy, na które nie jesteśmy naprowadzani właśnie ikonkami na minimapie, że tak naprawdę jest bardzo mało misji. Tu nie ma czegoś takiego jak misja, jest misja, do której możemy iść teraz. Mogę iść do tej żółtej ikonki, która jest na mapie, ale nie muszę, muszę, mogę robić sobie dungeony i nie wiem, wszystko, każdy element tej gry tak ładnie ze sobą współgra. Ta fizyka świata, te interakcje ze światem, które możemy robić, e, wspinanie się nawet, taka drobnostka tak wiele zmienia, więc ciekaw jestem, czy to wszystko utrzyma moją uwagę przez te, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt godzin. W każdym razie komentujcie śmiało, jeżeli macie jakieś pytania co do Breath of the Wild, to zadawajcie w komentarzach, ja postaram się odpowiadać na bieżąco. Już nie będę przedłużać, bo i tak trochę długo mi zeszło z Zeldą, która jest wyjątkowa i to jest bardzo ważna gra dla Nintendo, wydaje mi się, i, ale o tym więcej w recenzji, więc czuwajcie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.